Szanowni Państwo, drodzy dziadkowie, witamy Was, drodzy rodzice, witamy Was serdecznie na Waszym święcie i witamy Was w Krainie Kopciuszka. Zapraszamy do naszego teatru klasy trzeciej A.
100 lat temu, może 200, ni to na wsi, ni to w mieście. Stał wdowiec na progu chaty, ni to biedny, ni bogaty, patrząc na letnie chmurki, wsłuchiwał się w głos swej córki.
Tato, mama już nie wróci, mnie to też szalenie smuci, lecz mówiłam wielokrotnie, że nie musisz żyć samotnie. Przebolej już dawną stratę, wyznacz wdowie ślubu datę. Wiem, że masz na to ochotę, więc to załatw już w sobotę.
No tak, chętna z niej niewiasta, piecze też wspaniałe ciasta. Dobre, mądre z ciebie dziecię i nie żadne ecie-pecie. Może wdowa z córeczkami będzie też szczęśliwsza z nami.
Jak mówi, Tak zrobili, na weselu się bawili, trochę jedli, kawę pili i jak mi ludzie mówili, że wszyscy na balu byli mili. Alsza, Alsza, ta bajka cię w dalszy mak. Tylko w bajce wszystko kończy się weselem, a w życiu wszystko się zaczyna i w życiu nie ma śmiechu wiele. Oto twoja córka, ta dziewczyna, mówią mi mądre panie, że najważniejsze jest ubranie.
Mamo, chyba wychowanie!
Wychowanie, wychowanie, sprzątnij, naucz się gotować. Suknię musisz wyprasować, narąb drewna, wyczyść buty. O, w gorsecie sterczą druty. Napraw mi to do wieczora. Chodźcie dzieci, na nas pora. Czas na spacer, bo na zdrowie świetny spacer, każdy powie. A ty mężu, idź do pracy. Och, mężczyźni to cudacy.
Wszystkie młode panienki, szyjcie ładne sukienki, a w najbliższą sobotę przerwijcie swoją robotę, nie wchodźcie też na Facebooka, nasz książę tu żony szuka.
Bal na zamku wydamy, na was panny czekamy, uśmiechajcie się ładnie, aż mu któraś w serce wpadnie. Czy biedna, czy bogata, żoną będzie przez lata. Ja będę jego żoną, suknię włożę tę złoconą, a gdy perły doszyć zdążę, mnie wybierze piękny książę.
Kopciuszek ci perły przyszyje.
Tylko niech łapy umyje.
I tak mnie weźmie za żonę. Ty masz oczy wytrzeszczone, krzywe nogi, <clears throat> nos jak kluchę.
Zamorduję tę dziewuchę. Klucha, co ciebie napadło? Lepiej sama spójrz w zwierciadło. Biodra zero, rzęsy marne, ząbki jak perełki czarne, włoski jak ogon u myszy. Ech, panienki, ciszej, ciszej, ty Kopciuszku, rób maseczki, śliczne mają być córeczki. Z Coca-Colą zmiel ogórki, dodaj czosnku 4 wiórki.
Krem aloesowy, kwiat rosiczki, zmieszaj, obłóż nim policzki. Teraz wiem, na pewno, która z nich będzie królewną.
Gdybym o ja wiedziała, gdybym życie bardziej znała, tacy bym nie namawiała na ten ślub. To wszystko mnie trochę złości. Zero, zero przyjemności. Żadnych bali, żadnych gości. Tylko sprzątaj, gotuj zrób. Inni chodzą na imprezki, mnie się w oku kręcą łezki. A rozrywek nie ma wcale. Co tu kryć? Czemu, czemu ta macocha udawała, że pokocha? Trudno, trochę tu poryczę. Ktoś ty? To ci zagadka. To ja, twoja chrzestna matka. Różdżką jedno skinienie i życie ci odmienię. Pożyczyłam od Harry'ego Pottera. No niech się panienka rozbiera. Ściągnij wreszcie tę szmatę, na tobie suknie bogate. Masz tu jeszcze diadem i szal, na zamku cię czeka bal. Chwilka przerwy, drodzy Państwo. Wiecie, jak jest z kobietami. Lubią się stroić, przebierać i otulać brylantami.
Być kobietą, być kobietą, marzę, ciągle będąc dzieckiem. Być kobietą, bo kobiety są występne, zdradzieckie. Być kobietą, być kobietą, oszukiwać, kręcić, zdradzać. Nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać. Mieć sukni do biżuterii, kapelusze takie duże i od sna do wielbicieli wciąż dostawać list, róże na bankietach, wernisażach, pokazywać się co dzień. Być kobietą, tak jak się niekiedy budzić chce. Ekscentryczną być kobietą, przyjaciółki różnie milkną. Każdy bulion nie warta, dzień jest jedną będzie chwilką. Jakaś rola w głównym filmie, jakiś romans nie potrafi. Być kobietą w dobrym stylu, Boże ten. Gdzieś wyjeżdżać niespodzianie, coś porzucać bez powrotu, łamać serca twardym panom, pewną siebie pół kroku, muzą dla poetów, adresatką wielkich wzruszeń. Być kobietą każdy sam, kiedyś przecież zostać musi.
Być kobietą, marzyć ciągle będąc dzieckiem. Być kobietą, bo kobiety są występne i zdradzieckie. Być kobietą, oszukiwać, kręcić, zdradzać, nawet gdy komuś miało to przeszkadzać. A kobietą być nareszcie, a najczęściej o tym marzę. Biorę się koszulę albo nawet się smażę.
Co? Nie wierzę, jak to tak? Miała dziś przebierać mamę, bo jej ktoś pomieszał z ryżem.
Cóż tu zrobię, tu ptaszyta chyży. Zaraz wsiądziesz do karocy, lecz pamiętaj o północy. Nim godzinę dzwon wybije, uciekaj na łeb i szyję. Tak. Czar odejdzie, tak się stanie. Baw się dobrze, pa kochanie.
Pociąg uszom swym nie wierzy, tak już czeka serce pikać, a to Mercedes, a nie bryka.
Limuzyna nie do wiary, bo przecież prawdziwe czary w życiu są szalenie rzadkie, teraz musi wyjść przed chatkę.
Ze 100 panien z różnych stron, która z nich podzieli tron? Część kołuje, część poguje, każda wdziękiem swym czaruje.
Tańczą walca, choć je mole, stare szybkie rock'n'rolle.
Czy to samba, czy też polka, żadnej z nich nie złapie kolka, bo każda nadzieję ma, och, księżniczką będę ja.